Wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest recenzja Pegaza Gwiezdnego i jest to klacz z Bayala z roku 2019. I tak, jest to klacz, tak, tutaj klacz. I jest ona z Bayala. Przypominam, że jest to mój pierwszy Bayala. I tak, jest to Pegaz, Pegaza Gwiezdnego, jak tutaj możecie zauważyć. Ma przezroczyste skrzydełka, czyli skrzydła i tutaj właśnie takie. W połowie ma takie przezroczyste, a tutaj resztę ma takie brokatowe. Tutaj fajne, ma to fajnie zaznaczone. I tutaj też ma takie jakby gwiazdki na tych skrzydłach i ma takie końcówki złote. Jest ona takiej jakby maści, a dokładnie w kolorze takim fioletowym, bardzo ładnym fioletowym. Ma bardzo fajnie zaznaczone te nogi. Ona ma takie złote nogi, fajnie to wygląda. Ma brokatowe, czyli dokładnie złote kopyta. Tutaj bardziej Wam pokażę ją. Tak ona wygląda. Ma właśnie takie złote nogi. Fajnie to super wygląda. Ma zaplecione grzywę, a dokładnie grzywę właśnie w takie dwa warkoczyki. Tutaj nawet Wam to pokażę. I ona ma tutaj spięte z takimi gwiazdkami złotymi. Tak samo jest spięty ogon, jest taki wielki warkocz. Bardzo to fajnie wygląda. I ma taki spięty z takim jakby gumką, z takimi z gwiazdkami. To jest gumka złota. I naprawdę to super wygląda. Ma też takie fajne dodatki złote. Tutaj ma na głowie taką gwiazdkę złotą. Tutaj też obok ma jakieś fajne takie dodatki. Ma też na głowie taką białą odmiankę. I jest to klacz. No i naprawdę bardzo fajna jest. Naprawdę super jest ten Bayala. Bardzo mi się ona podoba. I tak ona wygląda. Ma też taką jakby czarne chrapy. O, tutaj bardziej wam pokażę. O, fajnie jest naprawdę bardzo zaznaczona. Mi się ona bardzo podoba. Super jest zrobiona. Ma też taką, powiem wam, taką fakturę sierści. Nawet spróbuję wam to pokazać. O, nie wiem, czy widzicie, ale ma taką fajną, ciekawą fakturę sierści. I tak ona wygląda. Jest naprawdę przepięknie zrobiona. Jeśli chodzi o jakieś jeszcze inne detale, no to ma na przykład wyrzeźbione strzałki pędzinowe. No i jest to klacz. No i jest ona z Bayala z roku 2019. Jeśli chodzi o jej imię, to nie mogę Wam zdradzić, ponieważ jest to tajemnica.
Tak? No i tak ona wygląda. Ja ją kupiłam na Monocerusie. Oczywiście link do unboxingu jej będzie w opisie. No i tak ona wygląda. Jest to właśnie taki Pegaz, taki gwiezdny. Naprawdę bardzo ładna jest. Ma super grzywę, ogon też. No mega to super ze sobą się komponuje. I naprawdę bardzo, bardzo Wam ją polecam, bo jest prześliczna moim zdaniem. Gdzie ją można kupić? No ja ją kupiłam na Monocerusie. Myślę, że na Allegro i na innych stronach i na Monocerusie też będzie można ją kupić, więc to mogę Wam powiedzieć. Ja ją Wam bardzo polecam. Jeśli chodzi o akcesoria, siodło, to no, jak wiecie, jest to koń Bayala, no i nie jest to koń jakby zwykły, tylko to jest Bayala, więc no tutaj siodło ani ogłowie jakieś takie niestety na nią nie wejdzie. Natomiast taki właśnie do zabawy, do jakiegoś serialu to naprawdę się nada, taki konik lub taki Pegaz, więc tutaj mogę Wam powiedzieć. I to by było wszystko, jeśli chodzi o tą recenzję. Chciałabym też Was powiedzieć, że jutro pojawi się bardzo ważny post dotyczący serialu, który teraz jest. I bardzo chciałabym, żeby wszyscy widzieli ten post, bo jest on bardzo ważny. Ale to jutro. I to by było wszystko. Zapraszam Was teraz na sesję zdjęciową tej klaczy. I to by było wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby na bieżąco z Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!